Witam wszystkich w trzeciej części Let's Play Risen. Przypominam, że ostatnio natrafiliśmy na tego za to człowieka <clears throat> i <clears throat> sorry, i on tam chciał z nami pogadać, ale coś tam wspominał. Eee, e, zakończone. Czekajcie. Jeszcze troszkę tego nie ogarniam, wybaczcie. On chciał, żebyśmy znaleźli lepszą broń i ta broń była oczywiście w jego domu. I teraz możemy z tym Janem sobie pogadać. A i przy okazji troszkę podgłośniłem efekty dźwiękowe, bo uznałem, że tamte były sporo za cicho. Mam nadzieję, że teraz nie przesadziłem, no ale dobrze. E, gadajmy z nim.
I found this sword.
Good. I hope you know how to use it.
A, co możesz razem ze mną... Co możesz mi powiedzieć o tym miejscu?
What can you tell me about this place?
What do you want to know?
Wygląda na to, że posiedzę tu jakiś czas. Gdzie mogę znaleźć coś do jedzenia albo... Albo... Nie, dobra.
Looks like I'm going to be stuck here for a while.
O właśnie, parę monet.
Anywhere I can get some food or pick up some gold?
Ha!
No.
Not round here, at any rate. I just asked for this post so I can watch the storms. Amazing things when they blow past. Strange how they never come in now.
No, strasznie ciekawe, tak.
A few weeks ago I would have sent you to Harbour Town, but not anymore.
Why not?
It's full of Inquisition, protecting those ruins and recruiting for the damn White Robe cult at the monastery.
No właśnie, tam chyba nie chcemy.
I'm with the Don myself. We're the only ones who are still free. Living in a camp in the middle of a swamp. But freedom's freedom.
No i to mi się podoba.
I'd head to the swamp. See if the Don will take you in, or try your luck in Harbour Town. Just stay away from the monastery.
Hmm, no i co robi? Tam inkwizycja. Właśnie. Ale spytajmy się, co Don ma do zaoferowania.
What's the Don got to offer me?
Meat, beer, a job. He might even train you as a fighter. You got a sword, after all. Most they'll let you have up at the monastery is a staff. Just a big stick. That's not a real weapon.
No, podoba mi się twój tok rozumowania. Naprawdę, <laughs> też podobnie uważam jak on. Eee, czy miasto jest bez... Co tam robi inkwizycja?
So is Harbour Town safe? What are the Inquisition doing there?
Not much at the moment. There are still some of our boys in there. They might help you out. And that white robe lot probably won't bother you too much. I can show you the way, but believe me, you'd be better off at our camp.
Tak, chyba tak zrobimy. Eee, wspomniałeś klasztor.
You mentioned a monastery. What happens there?
The last place you want to be. It's where the Inquisition train their recruits.
Mhm.
Brainwash 'em. Stay well away from there.
Dobrze. Yy, powiemy mu o tej dziewczynie.
There's a girl came ashore with me. She's in an abandoned house to the south.
South? Must be the old shipwrecker's house.
Oj, mam nadzieję, że oni tam nie wrócą.
I'll head that way later. If she's there, I'll take her somewhere safe.
Oho, uratuj stronę z dziczy. Fajnie, jeszcze do, yy, odblokowało nam się osiągnięcie. No dobrze, pokaż mi drogę do obozu.
All right, show me the way to your camp.
Właśnie.
Good man.
Chyba tą drogą się będziemy kierować.
Follow me.
Ogólnie w całej grze. Tak mi się wydaje, że obóz y, będzie dosyć fajnym miejscem. A on zaczeka na nas, fajnie. Dlaczego obóz? Bo nie chcę jakoś robić dla kogoś i być cały czas zgodnie z prawem, jak ta inkwizycja. Wolę być troszkę takim, wiecie, takim gościem troszkę nie do końca robiącym dobre rzeczy, ale w miarę honorowym. Oj, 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 poczekaj, chyba byśmy mogli sobie y, podekspić troszkę, nie? Nie uważasz, ziomek? Pomożesz mi, czy nie bardzo? A, chyba, chyba on dupy nie ruszy. Kurwa. Fajnie, fajnie. Aha, dzięki, ty się będziesz patrzył. No dobra, spoko. Wybaczcie, ale bardzo, bardzo chcę sobie tutaj podekspić. Oj, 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 nie, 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 nie. Ja z dzikami nie chcę mieć jeszcze nic wspólnego. Ale tego gada z przyjemnością ubiję. Patrzcie, jaki bydlak. Wyjdź, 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 chłopcze. Patrz, patrzcie, patrzcie. Kurde. Mm, coś mi ta walka nie idzie teraz. Dobra. Yy, ziomek, czekasz. Yy, F P S ogarnijcie się. Nie wybrzeże nie obchodzi mnie zachodnie wybrzeże, obchodzi mnie on, jest tutaj. Spoko. Ej, nie, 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 nie idź jeszcze, nie idź jeszcze. Ja wiem, że ci się śpieszy, ale tu miałeś obok domu fajną beczkę. Sorry, że tak troszkę się będziemy guzdrać, ale naprawdę chcę tutaj zwiedzić wszystko. On tutaj miał beczkę, właśnie. On chyba tam dla nas, na nas zaczeka. Ale szybciutko, raz, dwa, raz, dwa. W ogóle jak nazywa się nasz bohater? Też jest bezimienny? Nawet nie zwróciłem uwagi. Nie, nazywa się jakoś, kurde. Oj, coś czuję, że teraz wielkiego faila popełniłem.
Dobra, myślę, że tyle starczy. Nie chcę tutaj przedłużać zbytnio. O, ho, ho, ho. Yy, aha, jest tutaj cały czas. Ja chyba to pozwiedzam sobie między nagraniami, bo tu jest naprawdę masę, masę tego. Oczywiście na razie wszędzie nie będę zaglądał, bo jak widzicie z dzikami jeszcze nie mamy szans. A dziki, dziki to chyba też są płotki jakieś.
Look to the north. You see the ruins sticking out of the ground?
Aha. Widzę.
Yeah, I've seen ones like that before.
Well, the White Robes set up a camp there. If you're smart, you won't be seen up there. Otherwise, you'll be snatched up and taken to the monastery.
Dobra.
Do you want to be a slave or a free man?
No pewnie, że człowiekiem wolnym.
You're really hammering this home, aren't you?
Ah, sorry, sorry. You're right. You're your own man. Free to do what you like.
Mhm, spoko.
Come on. It isn't much further.
Ja już myślałem, że... Aha. Aha, ja myślałem, że tutaj już się zaczyna ten obóz, a on mnie tylko tu ostrzegł. Nie no, dzięki, ziomek. Naprawdę, oj, to było bardzo chwalebne z twojej strony. Wielkie bagno, no tak, to już wiemy. No faktycznie, dobrze. Ale oczywiście F P S-y nie dają mi żyć. No i kiedyś sobie tutaj wrócimy. Tak, tak, wielkie bagno.
If you follow the path north, you'll come to our camp. And watch out for the hunters.
Aha.
The lazy beggars are always trying to get others to do their work for 'em.
Thanks for your help.
You've been through enough. You deserve a bit of kindness. I'm sure I'll see you around.
No dobra.
Good luck.
Dobra, y, Jan. Nie, nie, nie. Mam nadzieję, że pójdziesz tylko do tej dziewczyny, ziomek, o to mi chodzi. I żebyś tam poszedł do niej, dobrze? No, dzięki, wiedziałem, że można na ciebie polegać, liczyć. O, proszę, proszę, patrzcie, jaki zakamuflowany koleżka. Chodźcie. No dawaj, dawaj, wyjdziesz do mnie. I troszkę mają opóźnioną reakcję te zwierzątka. Uuu, to jest już duży osobnik. Holy shit. Oj, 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 chyba się za bardzo rozpędziłem. O kurwa, chyba to zjebiemy. A, fuck. Kurwa, sorry, sorry, sorry. Po prostu myślałem, że jak nacisnę ekwipunek, będzie pauza i się najem, ale nie jest łatwo, dobrze. Podoba mi się coś takiego, trzeba cały czas uważać. No i tak mamy syndrom od, od wielkiego zera do superbohatera. Teraz wystarczy, że zajrzymy za jakiś krzaczek i możemy dostać ostry wpierdol. Oj, dopiero tutaj, no come on. Ojej, no dobra. Oj, fajny mieczyk. Trochę mi przypomina orkową zgubę z Gothica. Tak troszeczkę, nie wiem dlaczego.
Dobra, już.
If you follow the path north and watch out for the...
Mhm.
But you,
Thanks for your help.
Dobra, dzięki za pomoc.
I'm sure I'll...
Tak jest, spoko. Zapiszmy sobie, zapiszmy sobie. E, dzienniczek. Aktualne, zakończone. Ciekawe. E, dobra. Aha, tutaj jest fajne, dobra. Okej, mapa regionów, mapa zadania, mapa świata, dobra. Bez zbędnego pitolenia. Yy, chodźmy na to bagno. Tak, już tam warczą na mnie, ja wiem, ja wiem. Na razie na początku wszędzie jest ciężko. O, autozapis. Oj, zapiszemy sobie normalnie. Yy, wybaczcie, ale środki ostrożności. Oj, kurde. I pogadajmy sobie z bandytami, tak? Oni są traktowani jako bandyci.
Hey, you. Where do you think you're going?
E, spoko, luz, co ty? E, co się, co cię to obchodzi? Nie, no jeszcze nam wpieprzy, <laughs> bez przesady. Tak się tylko rozglądam.
I'm just taking a look around.
Ha ha ha, just messing. Have to make my own entertainment. Gets a bit boring round here.
Aha. Czyli stoisz na straży, tak?
Apart from the rotworms eating people. I'd stay on the walkway and not go too far out into the swamp.
No, zdążyłem zauważyć, że...
Believe me, being eaten by those creatures is not the way a man should go.
że tu jest nieźle przejebane.
Hang on, I think I've got a map somewhere you can have. Although by the looks of you, you could do with a better weapon.
Oj, dzięki stary, daj. No, mogę wziąć lepszą, jestem tu nowy. Mnie fala, co możesz powiedzieć o tym miejscu? Właśnie.
I'm new around here. Got swept in with the tide.
Co mi możesz? Jakieś drobne rady?
What can you tell me about this place?
Ziomek?
Ah, I see. Well, then there are a few things you should know.
Dołcz.
This whole swamp area, from here to the temple in the north, it's run by Don Esteban, our leader.
Don Esteban. O kurwa, jakaś mafia?
I wouldn't mess with him if I were you. He's got some fighters working for him that'd break your jaw as happy as look at you.
O, wziąć lepszą broń, co możesz mi powiedzieć o świątyni?
What can you tell me about the temple?
Came up from the ground about the time these storms started, and all these beasts came out of it.
Mhm.
Never seen the like before. Indescribable they are. Our fighters soon sorted them out. I doubt there's much still alive in there. Well, apart from the Don. He's moved into the temple now. Don't see him very often. No one really knows what he's doing in there.
No ciekawe, mam nadzieję, że nie, nie świntuszy.
Me? I say hunt, kill, and don't ask too many questions.
Dobra. Eee, ale nie zawsze żyliście na bagnach. Czym są te czerwie? Właśnie, nie zawsze.
So, you haven't always been here in the swamp.
Na razie będziemy wszystkich wypytywać.
No, we used to have the whole of Harbour Town until the Inquisition came. All their Magic and robes and stuff. They pushed us out here.
No właśnie, ja wolę jednak takie mieczyki niż magię.
Between you and me, I think the Don's pride took a bit of a knock. He hasn't been the same since. Most folks hate this place, but I like the fresh air. New things to hunt. Always felt too cooped up in town.
Spoko, rozumiem. Czym są te czerwie? Skąd mogę wziąć lepszą broń?
Where can I get a better weapon?
Właśnie.
Depends on what you're after. Some swear by a good blade. Others prefer the heft of an axe. I'm a hunter, so I favour a bow and arrow. I've got a couple of nice specimens here, actually. For the right price, I'm sure I could part with one or two.
O. E, czym co jeszcze wiesz o inkwizycji?
What else can you tell me about the Inquisition?
Same as everyone else, really. Don't get too close to them, or you'll find yourself dragged off to that monastery. They're not right in the head. I think they do something to them up there. I'm keeping well away. I advise you to do the same.
Spoko. E, co wasz szef robi w świątyni? Na co polujesz na bagnach? Czym są te czerwie?
What are rotworms?
Mm, they can't really be described. Indescribable, they are. They're like giant, rotting worms. You can ask the carver in the camp.
E, czyli co? Spoko, na pewno nie zapomnę. A co wasz szef robi w świątyni?
So, what's your boss doing in the temple?
I couldn't say for sure, but he's become very keen on collecting gold at the moment. He's got diggers working these ruins, and he always gives them a share. He's good like that. I think maybe he's planning on trying to take back Harbour Town. Gold commands a lot of power around here.
Spoko.
Maybe even more than the Inquisition with their damn cult.
Na co polujesz na bagnach?
What do you hunt in the swamp?
Ciekawe. <laughs> Ścierwojady?
That's a mess.
Nie.
There are only a few beasties. They may look unappetizing, but you'd be surprised what our cook can do. About the only thing left big enough to feed us all is this large worm over to the west. But he's a big fella. I really need help to take him down. Probably a bit of help to keep him down after I've eaten him too.
A może pomogę ci w polowaniu na tego robala? No nie wiem, czy, czy to jest aby mądre.
Let's trade.
E, łuk, wymagana zręczność. Krótki łuk. Nie, nie chcemy tego. Pierścień. Jest złocie, cena zakupu. Fu, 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 fu. Czy my ci możemy coś sprzedać? Maczugę, broń lekka, obrażenia obuchowe. Mogę ci na pewno... O Jezu, tak mało? A nie, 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 pohandlujmy.
Let's trade.
Właśnie, coś takiego. I chyba na razie nie. Może to ci sprzedam jeszcze ząb. Po jednym egzemplarzu. <clears throat> No i na razie tyle. Ile mi dajesz? szesnaście sztuk złota. E, mam nadzieję, że ty mi zapłacisz. E, do, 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 mhm, tak, spoko. Właśnie o to mi chodziło. Wyjdź.
I teraz pytanie... O, tutaj jest beczka z wodą, bardzo dobrze. Pytanie, czy się zgodzić na to i pójść mu pomóc w tym polowaniu? No nie wiem, czy sobie damy radę. On tam mówił o jakimś wielkim robaku. Aż sobie zapiszmy tak normalnie. Kurwa, ciągle mi się myli. Okej. I spytajmy się go.
How about I help you hunt this worm?
Oh, that's good of you. Tell you what, if we kill that thing together, I'll give you thirty gold.
Mhm. Dobra.
I hope you're well prepared.
Gdzie to jest?
Don't want your death on my conscience.
Spoko.
Come on, let's go kill this worm.
No i mamy jakieś...
That's the spirit. Right. Ready your weapon and stay close to me.
jakąś adrenalinkę. Okej. O, widzę, że to tutaj. Oj, chyba tego robaka tam widziałem. Wycofuj się, wycofuj się, wycofuj się. Dobra, ładnie, ładnie od tyłu. Ojej, wycofuj się, wycofuj. Dobrze, dobrze. O, wycofuj, uważaj. Wycofuj się. Dobra, dobra. Ładnie, ładnie, krój go, krój go. Kurwa, gdzie on poszedł? Fuck. Dobra. Bardzo fajnie. Szybko, szybko zbierzmy od niego wszystko, co się da. I pogadajmy z tym. Mam nadzieję, że on będzie...
Let's keep going.
Co? To nie był koniec? No fucking way. Oj, co to? Oh shit, chyba się wpieprzyłem w jakieś gówno. E, na co czekasz?
See, that's what being a hunter is all about. The thrill of the hunt, buzz of the kill.
Uh-huh.
Ah, oh, that's made my week, that has.
Aha, czyli to jednak był on. Dobra, oj. Dobra.
I've killed that worm. You don't need to worry about it.
One less worm is no bad thing. Here, have thirty gold for your trouble.
Oj, dzięki, dzięki. Nie było takie trudne, spoko.
Hey, if you're going to the camp, can you take this raw meat with you? They always need food there. Just give it to Rachel, the cook. I'm going to stay here, see if I can spot my next challenge.
Spoko, właśnie tam się zmierzam. O właśnie, to ciekawe.
Can you teach me about hunting?
To be honest, I'm not a very good teacher. I just sort of have an instinct for it. Lewis is your man. He taught me. Ask him.
Lewis.
Kurde, Luiza?
Right.
Fuck, myślę, że tu jakaś mafia się rodzi. Normalnie Luis, Don Esteban. Kurde, poważka. Dobra, ale czy zdążymy dojść do tego naszego y, całego miasta? Chyba jeszcze, no zobaczmy.
Nie, chyba miasto sobie zostawimy na następny odcinek. Cóż tam w dzienniczku? Yy, obóz bandytów. A przecież mamy zadanie zanieść to mięso i nie rozumiem, dlaczego się to nie pojawiło. Troszkę jeszcze to skomplikowane. Mamy już dwadzieścia punktów do nauki. I no, i dwa poziomy, tak jest. I jest na razie zajebiście. Tutaj broń, obrażenia cięte piętnaście. Wszystko, o, obrażenia kłute. A to strzała jest. Dobra. No i chyba tutaj zakończymy nasz odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało, więc wiecie co robić. Komentować, subskrybować i zostawiajcie za sobą jakieś znaki. To cześć!